Hej, witam Was w moim czwartym wideowlogu i to będzie chyba mm, ostatni wideowlog w tym tygodniu, dopiero zacznę w przyszłym tygodniu, bo niestety moja mama uważa, że słabo się uczę i na tygodniu nie mam laptopa, bo mi go zabiera i gdzieś chowa pod łóżko, gdziekolwiek i nie mogę tego później znaleźć. I zaraz tak przychodzi, chyba to idzie, więc muszę się streszczać i tak, e, czyli że e, w przyszłym tygodniu dam wam, nagram wam nowe wideovlogi, a dzisiaj postanowiłam wam zaśpiewać parę fragmentów moich ulubionych piosenek. No to na przykład pierwsza, no to e, Ewa Farna, Znak. To idzie tak. Idę sobie pustą drogą, życie żyje obok mnie. O, o, czuję, że donikąd pnę. Patrzę, w cieniu stoją buty, widzę je jakby przez mgłę. O, o, kto to, co to, kto powie, co dziwnego dzieje się? Dobra, myślę, że to wystarczy. Um, Taylor Swift, um, I Know You Were Trouble, jakoś tak. Once upon a time, a thirty-six ago, I was your substitute, you got me alone, you found me, you found me, you found me, e, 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 e. I guess you didn't care, I guess you like that. When I feel hurt, you took a step back, without me, without me, without me, e, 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 e. Dobra, Sylwia Grzeszczak Pożyczony. To znowu ty. Rzuciłam spojrzenia dwa, spieszy się gdzieś. Na pewno już kogoś masz. Umówiłeś się z nią na komedię w jednym film. Nie obchodzi mnie to, bilet mam już obok. Krótko nic. Dobra, Halleluja, wersja po polsku. Tajemny akord kiedyś miał, Pan cieszył się, gdy Dawid grał, ale muzyki dziś tak nikt nie czuje. Kwarta, kwinta, tak to szło, raz wyżej w dół, raz niżej w moll, nieszczęsny król ułożył Alleluja.
Dobra, myślę, że wam starczy. Um, no i to chyba tyle z takich najbardziej lubianych przeze mnie piosenek. No jeszcze lubię też piosenkę taką um, Barka. To jest ją.
Pan kiedyś stanął na brzegu, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca w Boży prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię, swoją barkę.
Dobra, ogarniacie, nie? <laughs> Dobra, po prostu bardzo lubię śpiewać. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i co Wam się podoba. No, nawet możecie sobie pohejtować, jeśli bardzo Wam z Was kusi i tak Was szczypią dupy, że po prostu nie wytrzymacie. No to proszę bardzo. No dobra, dzięki, pa!